Pedros, jedno pytanie, takie bardzo ważne. Ile to w końcu musi leżeć? A dzisiaj witam Was z Katowic, z siedziby mister Cleaner, gdzie odbywają się targi detailingowe oraz y, święto detailingu. Chodźcie, zobaczycie, co możecie zobaczyć tutaj. Znajdujemy się na stoisku Evoxy, ze mną twarz tak naprawdę tej firmy, Krzysiu. Krzysiu, co macie na dzisiaj przygotowane?
No mamy standardowy nasz asortyment, czyli pady polerskie, pasty i maszyny. Najnowszy produkt to jest pasta A I O, ta z żółtym koreczkiem. To będzie strzał w dziesiątkę, ludzie są zaskoczeni i o to chodzi.
Że będzie topek.
Że będzie tak, że będzie zaskoczenie rynkowe i że fajnie to wyjdzie. Nie?
Super, to powodzonka w takim razie, dziękuję bardzo. Ze mną jest Wojtek, właściciel Shiny Garage.
Cześć, witam Was wszystkich.
Wojtku, macie dzisiaj jakieś premiery kosmetyków?
Słuchaj, tak, dzisiaj mamy premierę produktu do mycia bez spłukiwania, Rinseless Wash, którą zaraz będzie Kuba pokazywał na stoisku. Mamy też nowego L C D-ka, L C D Car Cleanera, dedykowany produkt do czyszczenia ekranów w samochodach. Mamy też nowe wersje zapachowe naszych klasyków, Back to Blacka, Interior Kudek do wnętrza. To jest wszystko to, co przygotowaliśmy na dzisiaj dla Was.
Zapraszam do Shiny Garage na zakupy. Znajdujemy się na stoisku F X Protect, ze mną jest Tomek z G T I Auto Spa. Cześć Tomku.
Siemanko, cześć.
Opowiadaj, co tam dzisiaj macie nowego dla nas?
E, no co mamy nowego? Ja udaję, że się znam na robocie i takie sprawy, nie? A tak naprawdę no to prezentujemy nasze systemy polerskie, e, powłoki ceramiczne, produkty do pielęgnacji samochodów, no i akcesoria, które są niezbędne, żeby nasze auta były błyszczące.
Soft dziewięć dziewięć, ze mną jest Radek.
Cześć, witam.
Co dla nas dzisiaj przygotowaliście?
Wiesz co, no my skupiamy się w tym roku głównie na promowaniu linii Glaco. To są niewidzialne wycieraczki. Zależy nam na bezpieczeństwie tych samochodów, także ważne jest to, żeby po prostu używać naszych produktów. Nie dość, że jest bezpieczniej po prostu przemieszczać się samochodem, który ma niewidzialną wycieraczkę, to też łatwiej jest utrzymać ją w czystości, czyli latem mamy owady, zimą zamarzają nam szyby, wszystko staje się prostsze, kiedy Glaco jest na szybach po prostu.
Znajdujemy się na stoisku Cleantel, ze mną twarz tak naprawdę tej firmy. Co możemy znaleźć u Was na półkach?
E, No, w sumie pełna gama produktów, od produktów, które są do czyszczenia, do zabezpieczenia z zewnątrz samochodu, po produkty, które możemy używać we wnętrzu, czyścić i też zabezpieczać. Także pełna gama, oczywiście też powłoki, akcesoria, także wszystko jest.
Jakieś nowości na dzisiaj macie przygotowane?
Mamy na koniec maja zaplanowaną premierę jednego z produktów. Jest to Interior Dressing w nowej odsłonie, e, oczywiście bez piktogramu, jak wszystkie nasze produkty, które służą do czyszczenia i zabezpieczenia wnętrza.
Ze mną jest Dawid, właściciel Prestige Garage z Jaworzna. Dawid, co Cię tu sprowadza?
Tylu fajnych wystawców, trzeba śledzić, co się dzieje na rynku. Szukamy nowości, szukamy nowych rozwiązań, podążamy za trendami. Musimy wiedzieć, co się dzieje dookoła. Tu naprawdę jest na czym zawiesić oko.
Ze mną najważniejsza chyba osoba w dzisiejszym wydarzeniu, Michał, właściciel mister Cleaner. Cześć Michale.
Tak jest. Cześć, witam wszystkich.
Jak podoba Ci się impreza? No bo to chyba dla Ciebie to najważniejsze, nie?
No tak, dzisiaj frekwencja mega dopisała, mamy bardzo ładną reprezentację wśród klientów, wiele nowych twarzy, także mnie to mega, mega cieszy.
Kolejna edycja za rok?
Koniecznie w tym samym terminie za rok.
Super, to w takim razie wszystkiego dobrego i widzimy się za rok. Jesteśmy na stoisku A D B L, ze mną jest Rafał. Co na dzisiaj przygotowaliście?
Tutaj widzisz za nami ogromną kolejkę do konkursów, ale oprócz tego oczywiście zaczęliśmy od prezentacji naszych nowości. Mamy nowe cztery produkty, W S R-a, A P C Typhoon, który jakby wy-, wypełnia nam lukę po A P C Pro. Mamy również nowego taksiksotropowego Tara i ostatnim produktem, czyli Wheel Warrior, Warrior żelowy, czyli kwaśny produkt do bieżącego czyszczenia felg.
Mhm. A tutaj autko od Grzesia Białoty, który będzie u mnie w historiach garażowych, także śledźcie kanał. Ciężko mi było wypowiedzieć tą nazwę, ale chłopaki mnie tutaj poprawili. Ze mną jest Filip, ze mną jest Patryk, siemanko, z firma Detarner. Co macie dla nas przygotowane na dzień dzisiejszy?
Przed nami jeszcze jest konkurs jeden, gdzie można fajne zestawy e, zgarnąć. Rozdaliśmy sporą ilość testerów, które w pięć minut się, można powiedzieć, wszystkie, wszystkie rozeszły dzisiaj.
A co macie w swojej ofercie?
W zasadzie można naszymi produktami ogarnąć sobie na ten moment całe autko. Cały czas brakuje jakichś produktów, ale cały czas nad tym pracujemy, cały czas je doskonalimy. No i wiadomo, to nie zajmuje pięciu minut, no dlatego też, a że wszystko robimy sami, no to zajmuje to troszeczkę czasu, nie?
Pedros, jedno pytanie, takie bardzo ważne. Ile to w końcu musi leżeć?
E, Chciałem powiedzieć, że mam mieszkanie w Białej Podlaskiej do wynajęcia pięćdziesiąt siedem metrów, klimatyzacja, dwa balkony, tysiąc dziewięćset złotych plus opłaty mniej więcej pięćset sześćset złotych i Volvo V siedemdziesiąt na sprzedaż z dziewięćdziesiątego siódmego roku, dwa zero turbo, sto osiemdziesiąt koni do opłat. Pozdrawiam.
Dziękuję.